Myślę, że to takie opowieści pod publikę. 8000 zł na rodzinę 2 plus 2 z cenami, kosztami energii i jeszcze będzie podróżował. Magik jakiś czy co? Polska tylko na wakacje. Na dłuższą metę chamstwo, cwaniactwo i prostactwo. Po co okłamujesz widzów? Mały domek nie kosztuje miliona. Na te i inne komentarze, które pisaliście pod filmem na trzecią rocznicę mojego powrotu do domu, postaram się w tym filmie odpowiedzieć. Ogólnie bardzo dziękuję za bardzo pozytywny tak naprawdę odbiór tego materiału, ale chciałem wyjaśnić niektóre kwestie, które tam mi zarzucaliście. Także nie przedłużając, zapraszam. Może zacznijmy od koszty budowy domu. Po co okłamujesz widzów? Jak milion na wybudowanie domu? Wszystko zależy od tego, jak duży dom chce ktoś mieć. Nie trzeba budować dużego domu z poddaszem i montować złotych klamek. Mały domek nie kosztuje miliona. Słuchajcie, oczywiście, że możemy wybudować domek mały, poniżej miliona złotych i nie kosztuje on wcale nie wiadomo ile, ale ja chcę tutaj zaznaczyć, że na finalne wybudowanie całego domu i wszystko z tym związane pójdzie przynajmniej milion złotych i to jest minimum, uwierzcie mi, to jest minimum. Wczoraj oglądałem materiał na kanale Dzitka, Działka i ja, pozdrawiam bardzo serdecznie, który opowiadał o tym, o kosztach budowy ogólnie i że on za swój domek 100 metrów kwadratowych wydał 350 tysięcy. Ma rekuperację, ma pompę ciepła, fotowoltaikę, więc może się wydawać to bardzo mało. Z tym, że mówił, że w tych czasach to będzie kosztowało powiedzmy 450 tysięcy, czyli 100 tysięcy więcej. Ale większość ludzi nie słucha, co on tam mówił do końca. Bo oczywiście fajnie jest usłyszeć, o 450 tysięcy wybuduje się i będzie ok. Ale on tam zaznacza, że po pierwsze budował samodzielnie. Praktycznie cały dom, nie śledziłem jego, ale większość rzeczy na pewno robił samodzielnie. Od instalacji po fotowoltaikę, po nawet wyłożenie kostki wkoło domu, co oczywiście nie było wliczone cenę, bo to jest tylko koszt do zamieszkania. Czyli 450 tysięcy budował samodzielnie i tak jak on wspomina, na wszystko starał się patrzeć w ten sposób, że kupować w miarę dobre materiały, ale nie najdroższe. Nie wymyślał na przykład okien HST czy jakichś przesuwnych, tylko po prostu okna, które miały mu służyć. Tak samo rekuperację. Można wydać na rekuperację 20 tysięcy, a można wydać 10 tysięcy, tak? Ja akurat wydałem 20, a on powiedzmy zrobił to w 10, bo położył instalację samodzielnie i kupił jakiś dobry rekuperator, w miarę sensowny, nie wydając milionów oczywiście na ten sprzęt i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli on wszystko robił samodzielnie i w takich kosztach, można powiedzieć, niższych, tak? Nie brał wszystkiego z wyższej półki albo nie starał się wybierać i kombinować nie wiadomo czego. 450 tysięcy, budowa samodzielnie z materiałów powiedzmy średniej jakości, tak? Ale gdy ty będziesz budował dom, to musisz doliczyć koszta ekipy, bo oczywiście większość osób nie jest w stanie wybudować domu samodzielnie. Po pierwsze nie mają na to czasu, po drugie nie mają na to umiejętności, więc doliczyć robociznę nawet za taki domek 100 metrów kwadratowych, to jest przynajmniej 150 tysięcy, biorąc pod uwagę wszystko, tak? Czyli postawienie domku to jakieś 50 tysięcy, 50-60 tysięcy, oczywiście w zależności gdzie mieszkacie, plus do tego wszystkie instalacje i tak dalej, i tak dalej, więc spokojnie 150 tysięcy trzeba doliczyć za robociznę. To nam daje już kwotę 600 tysięcy. Plus do tego oczywiście działka, bo również tam Dzidek wspomina, że działka to koszt około 100-150 tysięcy, której nie podał w tej kwocie, tak? Czyli mamy kolejne 100-150 tysięcy, policzmy nawet 100 tysięcy, tak? Bo można gdzieś z daleka od miasta kupić za 100 tysięcy. U mnie działki są już po 170 tysięcy i to mniejsze od mojej, tak? Bo moja jest 13 arów, a po 170 tysięcy właściciel sprzedaje działkę 10 arów. Także już działka mniejsza. Dodatkowo trzeba jeszcze liczyć się z zagospodarowaniem terenu. Ja u siebie wydałem ponad 200 tysięcy na to. Kostka, ogrodzenie, ogrodzenie frontowe, taras i część rzeczy z tego oczywiście robiłem samodzielnie, takie jak ogrodzenie wkoło domu, jak taras, który kosztował sporo kasy. I jeszcze nie mam zadaszenia tarasu, które będzie kosztowało przynajmniej 50-60 tysięcy. Także jeszcze sporo rzeczy mam do zrobienia. I chodzi mi o to, że jeżeli ktoś planuje powrót do Polski i nawet nie zaczął budowy, nie rozpoczął budowy i myśli o tym, że oszczędził 450 tysięcy i wybuduje dom, nie da się, po prostu się nie da, bo nawet licząc po tych niższych kosztach, zwykły mały domek, tak, doszliśmy do 700 tysięcy, doliczmy jeszcze zagospodarowanie w terenu wkoło domku, kolejne 200 tysięcy, to już macie 900 tysięcy, a to są koszty, uwierzcie mi, zaniżone, bo jeszcze do tego trzeba doliczyć jakieś paliwo, dojazdy, wszystko inne, jakieś dokumentacje i tak dalej, więc jeżeli masz milion, spokojnie dasz radę wybudować dom po powrocie do Polski, jeżeli nic nie zacząłeś, a jeżeli masz jakieś tam elementy, powiedzmy, już gotowe, no to już widzisz, ile ci mniej więcej kasy brakuje. I nie jest to jakaś moja fanaberia. Piszcie w komentarzu, ile wydaliście na swój dom. U mnie już poszło 1 000 000 złotych i podejrzewam, że to jest i tak nie wszystko wliczone w tej cenie. I poza tym ja zaczynałem budowę od 2016 roku, a jak wiemy, trochę ceny się zmieniły od tamtego czasu. Dobra, więc nie przedłużając tego tematu, bez miliona uważam, że nie ma sensu podchodzić do budowy domu, bo co z tego, że wrócisz do Polski i wybudujesz dom w stanie surowym, powiedzmy, tak? Uda Ci się wybudować dom w stanie surowym, a na resztę nie będziesz miał kasy. Ty masz wrócić do Polski i kręcić biznes, a nie interesować się, albo zająć się jakąś pracą, tak, porządnie, a nie interesować się tym, żeby odłożyć kasę na kostkę albo na ogrodzenie wkoło domu, tak?
Masz się zająć tym, żeby tutaj sobie życie ułożyć, a nie żeby się przejmować tym, czy będziesz miał na kostkę i tak dalej. A poza tym, jeżeli wrócisz do Polski i wydasz wszystko na budowę domu, no to nie życzę Ci, nie wróżę Ci sukcesu. Bo ja tak uważam, mam takie podejście, że kasa robi kasę. Jeżeli masz pieniądze, możesz zainwestować, możesz pomyśleć o jakimś biznesie, możesz, nie wiem, kupić akcje czy coś takiego, co jest naprawdę ogromną dźwignią, bo można na tym zarobić jakieś pieniądze, które tam po czasie Ci się kumulują. Więc co z tego, że wrócisz do Polski, wybudujesz dom, jeżeli wrócisz bez pieniędzy i nic Ci nie zostanie. Uważam to za błąd, także nie polecam. 1 000 000 złotych minimum, możecie wracać i budować dom. I to pilnować bardzo mocno wydatków. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to zapraszam do subskrypcji tego kanału. Aż 89% osób, które mnie ogląda regularnie, nie subskrybuje, więc jeżeli widzisz jakąś wartość w moich nagraniach, zapraszam do subskrypcji. I przypominam też, że mam drugi kanał podróżniczy, na którym są już 3 nagrania. Tam również zapraszam do oglądania i do subskrypcji. Lecimy z tematem. Tak samo był tutaj komentarz. Bro, ty mówisz, że bez miliona chaty nie wybuduję? Nieźle, nagle wszyscy milionerzy w Polsce. No niestety nie wszyscy milionerzy, ale wszyscy zaczęli budować wcześniej. Większość osób zaczęła budować wcześniej. Teraz widzę, że troszeczkę mniej osób buduje. No ale tak jak widzisz, tak jak opowiedziałem, bez miliona nie ma sensu podchodzić do budowy domu, jeżeli teraz startujesz, no bo możesz się przejechać. 8 tysięcy na rodzinę 2 plus 2 z cenami, kosztami energii i jeszcze będzie podróżował. Magik jakiś czy co? Słuchajcie, te 8 tysięcy, nie wiem, no wydaje mi się, że tłumaczyłem to dość wyraźnie. 8 tysięcy to są pieniądze, które my wydajemy z miesiąca na miesiąc tylko na przeżycie od pierwszego do pierwszego. A wszystko powyżej, co zarobimy, to jest na podróże, na inwestowanie, nie wiem, na co sobie tylko pomyślisz, tak? Jeżeli wrócisz do Polski, masz 8 tysięcy, to spokojnie przeżyjesz od pierwszego do pierwszego, a później możesz się martwić, jeżeli chcesz podróżować i tak dalej, żeby zarabiać więcej, tak? Czyli dwie osoby idą praktycznie na najniższą krajową i przeżyjecie na spokojnie, ale oczywiście nie życzę tego, żeby ktoś się zatrzymał na tej najniższej krajowej, tylko po prostu się rozwijać, iść do przodu. I słuchajcie, wbrew pozorom powiem, że nie wiadomo ile nie trzeba zarabiać, bo możecie zarabiać i 40 tysięcy miesięcznie, ale co z tego, jak nie macie charakteru do pieniędzy i na przykład lubicie przepierniczać kasę, bo teraz jest bardzo łatwo wydać pieniądze. Możecie siąść na kiblu, poskrolować trochę internet i wydać całą wypłatę w mgnieniu oka. To fajnie pan Miłosz Brzeziński powiedział, że 85% naszych finansów to nasz charakter. Ja jestem osobą oszczędną, oczywiście lubię wydać sobie na to, na co zbieram, ale nie wydaję kasy na głupoty. Na przykład teraz mój telefon, który posiadam, ma ponad 6 lat.
Nie zmieniam, bo uważam, że jest dobry, nie potrzebuję wymiany. Dopóki działa, będzie działał. A większość osób na przykład co 2 lata już musi wymienić telefon, bo już nowy jakiś tam jest i tak dalej. I u mnie jest tak ze wszystkim. Kurtkę potrafię mieć 12 lat, jeżeli kupię dobrą i w niej dalej chodzę, bo po prostu widzę, że jest dobra, nie wymaga wymiany. Na przykład kurtka do wędrówek górskich, czy tam do szlaków. Cały czas jest dobra, używam ją tylko do tego. Jest elegancka i nie muszę kupować nowej. No ale niektórzy po prostu mają inne charaktery, nie oszczędzają, tylko wydają, bo tutaj coś nowego, tutaj coś nowego, ja to muszę mieć. No i tak się ich pieniądz nie trzyma. I dla takich osób to i 40 tysięcy miesięcznie będzie mało. A wracając do tematu, że 8 tysięcy 2 plus 2 singlowi jest ciężko wyżyć, to oczywiście zależy od sytuacji, bo jeżeli ktoś nie ma kredytu, mieszka sam, ale nie ma kredytu, no to te 8 tysięcy to jest czym gospodarować. Uważam, że na jedzenie nie wyda tyle, chyba że oczywiście nie gotuje samodzielnie, tylko chodzi do restauracji, albo na przykład zamawia sobie dania, które mu pod nos, pod dom przywożą, no to takiej osobie na pewno nie wystarczy te 8 tysięcy. Ale na miejscu takiej osoby to bym się zastanowił, czy życie dalej jako singiel to dobra sprawa. Ja nie chcę nikomu mówić, co ma robić w życiu, ale teraz taka moda się zrobiła na tych singli. Wszyscy tylko idą na łatwiznę, żeby przypadkiem nie musieć konfrontować się z drugą osobą, bo to oczywiście bycie z kimś to wymaga nie wiadomo jakich wyrzeczeń. Oczywiście wszystko w życiu, co jest wartościowe i do czego warto dążyć, wymaga ogromnych wyrzeczeń. No a w tych czasach wszyscy idą na łatwiznę, tak? Najłatwiej jest żyć samemu, z tym, że jak się to kończy później, no nie wiem. Wydaje mi się, że w wieku 50-60 lat, jeżeli się nie założy rodziny, jeżeli się będzie samotnym, no to człowiek się coraz bardziej alienuje, no i później są takie depresje. Tak mi się wydaje. Nie chcę tutaj oczywiście nikomu narzucać, róbcie sobie ze swoim życiem co chcecie, ale weźcie to pod uwagę, tak? Panuje głupia moda, uważam, że bycie singlem to nie jest wcale takie fajne, jak to rysują. Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. W moim przypadku Polska tylko na wakacje. Na dłuższą metę chamstwo, cwaniactwo, prostactwo mnie wykańcza. Tak naprawdę to zależy, do kogo wy dopuszczacie do swojego kręgu znajomych, kolegów, przyjaciół. Ja nie dopuszczam takich osób. Jeżeli ktoś jest chamem, to po prostu nie spotykam się z taką osobą i wcale to nie wymaga nie wiadomo jakiej siły, zaparcia, żeby takie osoby wyeliminować ze swojego życia. Nie wiem, ja wśród znajomych nie mam żadnych chamów, żadnych prostaków, po prostu nie utrzymuję kontaktu z takimi ludźmi. A jeżeli idę gdzieś do urzędu, chociaż notabene nie chodzę do urzędów, bo nie trzeba, bo wszystko można załatwić drogą elektroniczną praktycznie, Nie widzę żadnego problemu w tym. W sklepie, żeby ktoś był chamem? No nie wiem, nie wydaje mi się, żeby ktoś się chamsko do mnie odzywał. Uważam, że to jest takie uogólnianie i takie szukanie wymówki, że ja zostanę za granicą, bo w Polsce to chamstwo i tak dalej. Oczywiście chcecie, to zostawajcie za granicą, ja nikogo nie namawiam do powrotu, no ale takie rzeczy pisać. Zresztą słuchajcie, niedawno był mecz piłki nożnej, gdzie przyjechali kibice z Anglii, którzy pokazali swoje prawdziwe oblicze. Zniszczyli chyba starówkę we Wrocławiu. Więc to nie jest tak tylko, że w Polsce są chamy i prostaki. Czasami nawet uważam, że w Polsce ludzie są bardziej honorowi i wiele rzeczy w Polsce by nie przeszło, tak? Zresztą był nawet taki filmik w Norwegii, ktoś zrobił takie badanie, że chłopak tak jakby atakował dziewczynę, tak? W metrze. To było nagranie w metrze. No i facet tam niby bardzo brzydko się do jakiejś dziewczyny odzywał, popychał ją i mało nie doszło do bójki. I tylko Polak, który przechodził, tylko Polak złapał tego gościa, że tak powiem, za kark i chciał go uspokoić, tak? A wszyscy inni Norwegowie przechodzili, jakby nic nigdy się nie działo, tak? Klapki na oczy, ja nie widzę, nie mój problem, a Polacy właśnie na takie rzeczy nie pozwalają. Oczywiście, tak jak wspomniałem, wszystko to była ustawka, żeby sprawdzić, jak się ludzie będą zachowywać. No i Polacy zdali egzamin i uważam, że właśnie większość Polaków by się tak samo zachowała. Chciałem z ciekawości zobaczyć, co Polacy mówią po powrocie do Polski. Myślę, że to takie opowieści pod publikę. Nigdzie tanio nie ma. Byłeś niezadowolony, więc wróciłeś. Resztę komentarza sobie przeczytajcie, już nie będę do końca czytał. Czy to wszystko, co ja mówię, to jest pod publikę? Kurczę, no. Naprawdę, nam się żyje w Polsce spoko. Oczywiście za granicą było łatwiej, nie musiałem kombinować, ale ja też jestem taką osobą, która na przykład będąc tam na etacie, czy w ogóle cokolwiek robiąc, że ja bym długo tam nie wytrzymał, bo czułem wewnętrznie, że mi czegoś brakuje i po prostu takie osoby jak ja, myślę, że to właśnie takie osoby jak ja czują tęsknotę za domem i czują jakąś pustkę i to będzie wiercić, to będzie trwać do końca życia, tego się chyba raczej nie zmieni, więc my po prostu postanowiliśmy wrócić, zakasać rękawy i tutaj żyć i nie żałujemy. A czy ja udaję, że tutaj jest tak wspaniale? Oczywiście, że nie udaję. Mówię, że w Polsce jest dużo ciężej, kilka razy to powtarzałem, aniżeli tam, bo tam wystarczy iść do pierwszej lepszej pracy i stać was na wszystko tak naprawdę, jeżeli dwie osoby razem mieszkają w domu oczywiście, to stać ich na wszystko, na wynajem, na jakieś lepsze auto i tak dalej. Ale czy w życiu o to chodzi? Czasami jak człowiek ma za lekko w życiu, to czuje jakąś pustkę. No niestety tak jesteśmy stworzeni, że musimy do czegoś dążyć, musimy mieć jakiś cel w życiu.
Nieważne, czy nam wychodzi, czy nie wychodzi, ale jeżeli się zatrzymamy i pozwolimy, żeby coś nas uwierało, no to później kończy się to depresjami i jakimiś... Ja tego nie chciałem, wróciliśmy do Polski i ja jestem zadowolony z tej decyzji i nie robię tutaj nic pod publikę. Zresztą to nie jest jedyny film na moim nagraniu. Myślę, że byłoby widać, gdybym był podłamany powrotem do Polski. Możecie sobie pooglądać wszystkie materiały. Zapraszam serdecznie. Jak to forsa niczego nie daje? Daje wolność robienia na co się ma ochotę, wolność wyboru. Ja w swoich nagraniach nie wspomniałem, że forsa wolności nie daje. Powiedziałem tylko, że same pieniądze radości nie dają. Jeżeli ktoś nie ma przyjaciół, rodziny, znajomych, to wtedy pieniądze szczęścia mu na pewno nie dadzą. Oczywiście, jeżeli masz pieniądze, masz rodzinę, przyjaciół, znajomych, no to żyje się dużo łatwiej, dużo wygodniej, ale też nie dla każdego pieniądze równa się wolność. Bo co z tego, jeżeli ktoś pracuje, nie wiem, po 10 godzin dziennie od poniedziałku do soboty, ma pieniądze, ale pracuje od poniedziałku do soboty po 10 godzin dziennie, to jaka to jest wolność? To ja podziękuję za takie pieniądze, bo nie mam wtedy czasu na nic, na hobby, na rodzinę, jestem zmęczony, sfrustrowany i co z tego, że mamy pieniądze, tak? To był oczywiście tylko przykład, bo to, że ktoś ma pieniądze, to nie oznacza, że jest człowiekiem wolnym. Dobra, słuchajcie, na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.